Zdecydowaliśmy się na taki sposób jeszcze bardzo ograniczony, okrojony, skromny, ale na pewno bezpieczny dzięki temu zorganizować w tym roku te dożynki. Mamy nadzieję, że wielkość, ilość wyszczepionych osób, cała sytuacja związana z pandemią pozwoli na to, żeby w przyszłym roku zorganizować dożynki gminne już z takim rozmachem, jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni, jak to było w latach wcześniejszych. Ale pomimo to rzeczywiście myślę, że każdy tutaj znajdzie coś ciekawego dla siebie. Oczywiście rozpoczęliśmy od mszy, podziękowaliśmy Panu Bogu za plony. Teraz dziękujemy rolnikom za tą trudną pracę, za często niewdzięczną pracę. Mieliśmy też przecież do czynienia na terenie gminy Lisia Góra z burzami, ulewami, które absolutnie odbiły się również na plonach. Mnóstwo zniszczeń, mnóstwo upraw jest zniszczonych. Natomiast mimo wszystko jakby już ta końcówka sierpnia, chcieliśmy tradycyjnie podsumować, podziękować Panu Bogu i rolnikom za te tegoroczne plony, a mam nadzieję, że w roku przyszłym uda się nam to zrobić już w taki sposób, jak do tego jesteśmy przyzwyczajeni.
Są tutaj wypieki chlebowe, ciasto, jest smalczyk robiony, masło czosnkowe, no i oczywiście nasze znane ze Śmigna przepyszne prozioki, które panie mają z dziada, pradziada przepisy, jakie nie zdradzają.